Halo, halo, witajcie. Tu Radio Szczumic i Kint. Kolejny Kint. Kint troszkę dłuższy prawdopodobnie. Są takie dni, które zaczynam z planem. Plan dotyczy nagrań. Wiem, że coś trzeba nakręcić, ale w trakcie dnia nastają różne wątpliwości. I przed tym nagraniem też miałem taki właśnie dzień. I w duchu się modliłem: Panie, to Ty mnie powstrzymujesz, czy to zły mnie powstrzymuje? Daj mi jakiś znak. Męczyłem się tego dnia strasznie. I gdy wieczorem dotarłem, żeby ponagrywać, dotarłem do studia, otworzyłem komunikatory. No i spłynęły dwie wiadomości, jedna mocniejsza od drugiej, od was. O tym, co się tam wyprawia, tam w Lublinie. Jest źle, jest bardzo źle, więc dostałem potwierdzenie od Boga, żeby robić to, co do tej pory robiłem, czyli lać po mordzie i napominać. Ktoś czasami się pyta, a czemu tego nie robiłeś, jak tam byłeś? Dobrze ci tam było, co? Nie jest tak do końca. Byłem jak wrzód na pastora. Po 3 miesiącach już się skończyła przyjaźń. Było lekkie szarpanie. Od samego początku delikatnie napominałem. Na początku delikatnie, ponieważ jestem sporo młodszy, zarówno jako człowiek i zarówno jako chrześcijanin. Ale z czasem coraz bardziej. No i te moje różne napominania i niezgody doprowadziły do tego, że odszedłem. No i wszystko to musi trwać dalej ze względu na to, co tam się dzieje. A tam się dzieją naprawdę bardzo złe rzeczy. Ale nie mogę powiedzieć, bo nie mogę powiedzieć niestety. Dostałem taką prośbę, żeby nie mówić. Więc nie mogę powiedzieć o konkretnych przykładach. Mam inne, delikatniejsze. O tych może kiedyś będę mówił więcej. A teraz przejdźmy jeszcze do jednej informacji. Tak jak mówiłem, sporo zarzutów jest pod moim adresem, ale gdybym chciał tylko i wyłącznie hejtować albo wypromować się na Idź Pod Prąd, to uwierzcie, już bym to robił. Zapraszano mnie z większych mediów, sporo większych niż ja i nawet większych niż Idź Pod Prąd, żebym udzielił wywiadu i opowiedział co nieco o tym, co się tam wyprawia. Nie zrobiłem tego.
Bo te nagrania nie są kierowane na razie do całego świata, <laughs> znaczy do całej Polski, tylko do tych zainteresowanych, do was, którzy tam siedzicie w Lublinie czy w Megakościele, jak i do tych, którzy tam potencjalnie teraz docierają i są zagrożeni. Nie robię tego dla rozgłosu. Chcę przestrzegać przed zwodzicielem i ratować tych, których skrzywdziliście i potencjalnie możecie skrzywdzić. Podnieść ich na duchu, pokazać, że jest inna droga. Ale jeśli się nie ogarniecie i odrzucicie te napomnienia, to będę przed wami ostrzegał publicznie. I przyjmę takie zaproszenia, o których powiedziałem. Dlaczego? Bo przykładacie rękę do zwodzenia i niszczenia ludzi i braci. A ostateczny bodziec do dzisiejszego nagrania spowodowało oto program ten, który wyświetlam, uwaga, z Korneliuszem i z Olaną maturą. Znaczy olaną w sensie nie niezdaną, tylko w ogóle nie wybraniem się na maturę. Powiedzcie mi, jak oni, czy jak wy, powiedzcie mi, jak wy, czy jak ty trafiłeś do TVN-u, skoro główny ściek zamilcza Idź Pod Prąd TV. Idź Pod Prąd TV jest prześladowane i nienawidzone przez główny ściek newsowy. No chyba że sami są już głównym ściekiem. Tak, Chojecki sprzedał wartości Idź Pod Prąd. Chojecki sprzedał wartości Idź Pod Prąd. Dlaczego narracja Idź Pod Prąd jest zbliżona do lewackich mediów, a nie do konserwatywnych? Popatrzcie, co piszą i mówią media na świecie. Te konserwatywne. The New American Magazine, Alex Newman, Fox TV. Co mówią chrześcijanie i konserwatywne autorytety, na których zawsze Idź Pod Prąd polegało, na przykład John Birch Society czy Liberty University. A zamiast tego Idź Pod Prąd idzie ręka w rękę z TVP, TVN i o zgrozo z CNN. Sprawdźcie od początku historię postępowania na Liberty University podczas pandemii, w kontekście nawet tych matur. Jeśli jej nie znacie, to opisałem ją i ich podejście i sukcesy na stronie szczumic.pl w artykule pod tytułem Trafna ocena wirusa Brawo Liberty University, jak i w jednym z kintów, to jest kint numer 7, możecie go znaleźć na YouTubie albo na BitChute.
Zobaczcie, co sam Trump mówi o ilości zakażeń w Stanach Zjednoczonych. O śmierciach nawet nie wspomina, bo ich ilość spada. Mówi o ilościach testów. Dlatego mają tyle zakażeń bezobjawowych, żeby było ciekawe, bo mają największą ilość testów na świecie i to najlepszych testów. A Chojecki mówi dokładnie co innego. I kłamie, że wspiera Trumpa. Trump uspokaja, Chojecki straszy. Trump mówi spokojnie, to tylko wynika z testów, to nie choroba. Chojecki straszy. Nie widzicie, że Chojecki sprzeda się za cokolwiek, byle było o nim głośno? Zmarnował z chęcią cały rok Korneliuszowi. Tak? Bo ma darmowego pracownika, który nie będzie tracił czasu na studia i poświęci się cały właśnie chwale Chojeckiego. Ile mamy przypadków śmiertelnych wśród maturzystów i ich rodzin? Do tego dochodzi niszczenie gospodarki i węgla. Jego twierdzenia są takie, jakby był na usługach Rosji. Gdzie są przypadki śmiertelne wśród górników i ich rodzin? Uderza w ruchy wolnościowe, mimo że wmawia nam co innego. Ale wiecie co? Po czynach. Nie po słowach. Chiny wykorzystały strach przed świrem i paraliżują świat, by zniewolić Hongkong. A protesty w Hongkongu trwają cały czas. Gdzie są trupy? Piękne słowa się mówi, a gdzie są czyny? Gdzie są czyny, panie Chojecki? Same kłamstwa. O uderzeniu w Trumpa przez Idź Pod Prąd dziś nie wspomnę już, bo zrobiłem to dwa razy ostatnio. W tych dwóch programach IPP uderza w Trumpa, pożar bezobjawowy i nawet w ostatnim piątkowym programie znalazłoby się co nieco. Czy nie jest tak, że Chojecki nigdy nie kieruje się przy wyborze tematów, moi drodzy, i tytułów do programu Ewangelią? Zastanówcie się nad tym. Czy nie kieruje się tylko marketingiem i kasą? Ilu jeszcze ludzi chcecie, żeby skrzywdził, zanim przerwiecie milczenie? Wy też odpowiadacie za zniszczone związki, za rozbite rodziny, za zagubionych młodych ludzi, którzy po zwróceniu się do Jezusa rzucili wyzwanie światu i co? I teraz zostali bez wsparcia. Ale co was to obchodzi, nie? Wmawiacie sobie, że to złaki, bo pastor wam tak powiedział. Sprawdziliście sami, że to prawda? Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. I sądź niepochopnie, ale sprawiedliwie, dokładnie, roztropnie. Zbadaj temat. Robicie tak? Tą ignorancją grzeszycie, a brakiem dociekliwości utwierdzacie się w grzechu. Ile jeszcze będziecie czekać i milczeć? Odezwijcie się i powiedzcie prawdę.
Opowiedzcie swoje świadectwo o zwodzicielu, żeby chronić innych. Chcecie mi powiedzieć, że nic takiego nie dostrzegacie, tak? Żadnej z tych rzeczy nie dostrzegacie. Czy nie pyta, czy ktoś regularnie płaci na TV, zanim go wykluczy? Czy nie wpuści na zjazd, nie wpuścił na zjazd w ogóle osoby wcześniej wykluczonej tylko dlatego, że zapłaciła za wpisowe? Czy nie nakręcał na siłę tematu prześladowania IPP tylko dla rozgłosu? Czy nie nakręcał sztucznie hejtu na senatora Burego dla swojego rozgłosu? Czy nie faworyzuje swojej rodziny? Czy nie manipuluje ludźmi podczas rozmów redakcyjnych? Czy narad redakcyjnych? Czy nie uzależnia od siebie młodych ludzi i młodych rodzin? Czy nie wyzyskuje studentów? Jak traktuje waszą pracę redakcyjną i wasz czas, gdy codziennie się spóźnia, a na godzinę przed programem wywraca wszystko do góry nogami? Czy nie niszczy klubów wykazujących inicjatywę? Dlaczego kluby Chicago i Londyn produkowały tak dużo materiałów dla telewizji, a teraz cisza? Czy nie bombardował oddolnie ruchu 11 listopada? Czy nie obgadywał za plecami każdego, nawet prezesów ruchu 11 listopada? Czy nie zachęcał wszystkich, żeby samodzielnie myśleli i napominali go, a gdy ktoś to zrobił, to dawał kopa w dupę, jak to mówił, żeby wszyscy też to zrobili? Zastanówcie się, czy nie wmawia wam kłamstwa. O czymś lub o kimś. I robi wszystko, żeby odwrócić waszą uwagę od możliwości weryfikacji tego kłamstwa, tej manipulacji. Chojecki robi tak z każdą osobą, która odeszła z Idź Pod Prąd, na przykład jak ja, i z każdą, którą wyrzucił. Chodzi o to, żebyście mogli się z taką osobą skontaktować i zweryfikować jego słów. Kłamca i manipulator mówi, ta osoba jest bardzo zła. Zrobiła to i to. Oddaliła się od Boga. Nienawidzi Boga. Lepiej się z nią nie zadawaj, bo pociągnie cię na dno. Najlepiej od razu bez pytania daj jej kopa w dupę. Nie zastanawia was to? To pytania pod rozwagę. Czy kiedykolwiek poznałeś zdanie osoby odrzuconej i oczernionej przez pastora? Skoro pastor manipuluje praktycznie codziennie, to dlaczego miałby nie kłamać w kontekście osób, które odciął od was? A zastanawialiście się, skąd ma taką wiedzę na temat metod działania komunistów?
Skąd tak dobrze zna temat GRU i działań agentury komunistów? Czy nie jest tak, że uciekający złodziej, żeby uciec, krzyczy wskazując na kogoś innego: złodziej, złodziej, łap złodzieja! Tylko po to, żeby odwrócić od siebie uwagę? Pomyślcie w tym kontekście o straszeniu agentami chińskimi, ruskimi i złakami w każdym kierunku. Jakie są owoce działalności Chojeckiego we wspólnocie oazowej? Została zupełnie rozbita i zniszczona. A czyli nie robi dziś tego samego z wspólnotą protestancką? Jeśli stanie się w prawdzie i przyzna się przed Bogiem, Panie, zostałem zwiedziony, ratuj, to bardzo łatwo zobaczyć, że metody stosowane w KNP i PP to typowo bolszewickie działania. To łatwo zobaczyć, naprawdę. Wystarczy się obudzić i poprosić Boga o ratunek. Obudźcie się. Stańcie w prawdzie. Czy jeśli ktoś postępuje tak źle, może mieć faktycznie dobre motywacje? Czy tak się zachowuje brat? Pastor? Ale wy nie widzicie tych złych owoców, nie? Mówicie, popatrzcie, ile osób się nawraca dzięki nam. Albo trudno, grzechy się zdarzają, ważne, że główny cel realizujemy. Naprawdę? To dzięki wam się ktoś nawraca, czy dzięki Bogu? Poza tym wasza skuteczność to mit. Tylko dwa zbory w Polsce w czasie kwarantanny otworzyły co najmniej 6 nowych wspólnot. A wy ile? Zakwas zakwasza całe ciasto, a figa nie wyda octów, a ocet nie wyda owoców figi. Pamiętajcie o tym. Po prostu uciszacie wasze sumienia kolejnymi kłamstwami. Ale żarty się kończą. Naprawdę, coraz więcej złych wiadomości do mnie spływa w związku z waszą działalnością. Wytknąłem każde kłamstwo. A siedziałem parę razy w studio z pastorem, więc wiem, kiedy mu brewka tyka, gdy kłamie. I jedno już mam przygotowane takie kłamstewko grubego kalibru. Nawołuję jeszcze raz. Nawróćcie się z grzechu i wyrwijcie z tego bagna kłamstw. Zachęcam też wszystkich, którzy opuścili Idź Pod Prąd i KNP, Megakościół do nagrywania i publikowania świadectw ku przestrodze tych nieświadomych, tych, którzy mogą tam jeszcze dołączyć. Tam naprawdę niszczą i rujnują życia. Mówcie o tym głośno. A na koniec już zamknę obraz, zostanie zerówka i cytat z lektury mojej ostatniej. Czytam sobie Izajasza, 30 rozdział, od początku zaczynam.
Biada synom, którzy są rozpasani, mówi wiekuisty, tym, co nie według mnie przeprowadzają zamysły, co zawierają przymierze nie według mojego ducha, by dodać grzech do grzechu. Tym, którzy wyruszyli, aby zejść do Mikrajmu, by się otoczyć opieką Faraona oraz ukryć pod cieniem Mikrajmu, nie pytając się moich ust. Lecz opieka Faraona wyjdzie wam na wstyd, a ukrywanie się pod cieniem Mikrajmu na hańbę. Idziecie ramię w ramię z globalistami. Mówicie to samo, co oni. Niszczycie ludzi, niszczycie Hongkończyków, niszczycie Trumpa, niszczycie Polaków, którzy do was przyszli, niszczycie nowonawróconych chrześcijan. Chowacie się pod skrzydłami Faraona, ale Bóg wszystko widzi. I dalej, od 9 wersetu ten sam rozdział. Bo to jest krnąbrny lud, wyrodni synowie, synowie, co nie chcą słuchać prawa wiekuistego, którzy mówią widzącym, nie miewajcie widzenia, a wieszczom, nie zwiastujcie nam prawdy, mówcie nam pochlebstwa, opowiadajcie mamidła, zbaczajcie z drogi, sprowadźcie ze ścieżki, usuńcie sprzed naszego oblicza świętego w Izraelu. Nie chcecie prawdy. Wolicie żyć w kłamstwie. W kłamstwie, że tylko KNP, tylko tam prawda, tylko tam prawdziwi rycerze Chrystusa. Rycerze? W bunkrze schowani. Pobudka. Dzięki. Do usłyszenia, do zobaczenia. To był Kint.